MatrixAnaliza filmu pod kątem wampirów energetycznych, układu nerwowego i prawdziwej świadomości. W filmach i w internecie często słyszymy o energetycznych wampirach, o ludziach, którzy wysysają z nas energię, albo o Matrixie, który żywi się naszym stresem i strachem. Ale prawda, ta prawdziwa, naukowa i świadomościowa, jest dużo bardziej ludzka, dużo spokojniejsza i dużo głębsza niż jakakolwiek duchowa legenda. Dziś pokażę Ci, kim są energetyczni wampiry naprawdę, co ma z tym wspólnego Twój układ nerwowy i dlaczego Matrix istnieje, ale tylko jako stan świadomości. W każdej myśli jest kod. W każdym kodzie transformacja. Każda myśl niesie kod, a każdy kod uruchamia przemianę. W każdej myśli ukryty jest kod. W każdym kodzie Twoja przemiana. Myśl, kod, transformacja. To jest kod nawyku. Myśl staje się kodem, a kod staje się transformacją. W każdej myśli kod, w każdym kodzie przemiana. Zmieniasz nawyk, zmieniasz życie. Część pierwsza. Mity o wampirach. Zacznijmy od mitu. Nie istnieją żadne byty, demony, niewidzialne istoty, które żywią się energią człowieka. To bajka. Ale bajka, która opisuje coś prawie prawdziwego. Bo ludzie doświadczają sytuacji, w których czują się wyczerpani, przytłoczeni, opadnięci z sił po kontakcie z kimś i próbują to wyjaśnić metafizycznie. On mi zabrał energię. Ktoś mnie wysysa. A prawda jest prostsza i mocniejsza. WampiryEnergetyczne istnieją, ale to nie są istoty. To ludzie. Ludzie, których układ nerwowy jest rozregulowany tak bardzo, że nie potrafią sami utrzymać równowagi. Część druga. Kim naprawdę jest energetyczny wampir? Wampir energetyczny to człowiek, którego organizm działa w trybie przetrwania. Chroniczne napięcie, mikrolęk w ciele, niestabilny oddech, niska samoświadomość, brak regulacji emocji, brak spokoju wewnętrznego, ciągła potrzeba bodźców. Taki człowiek nie potrafi uspokoić własnych myśli, znieść ciszy, zatrzymać napięcia, mówić bez dramy, regulować emocji poprzez oddech, trzymać własnej energii. Więc co robi jego ciało? Podłącza się do najbliższego dostępnego, stabilniejszego systemu nerwowego. Nieświadomie, automatycznie, biologicznie. Jak niemowlę, które płacze i szuka mamy.
Jak osoba w panice, która szuka kogoś spokojniejszego. Wampir nie wysysa twojej energii w sposób energetyczny. On wyrównuje swoje napięcie kosztem ciebie. Jak to wygląda? Wywołuje w tobie reakcję. Złość, poczucie winy, irytację, litość, obronę, tłumaczenie się. A kiedy reagujesz, twój układ nerwowy się pobudza i on czuje przez sekundę spokój, ty czujesz się wyssany. On czuje ulgę. To nie magia. To mechanika współregulacji układu nerwowego. Część trzecia. Dlaczego tobie to się przytrafiało? Energetyczni wampiry wybierają nielosowo. Ich ciało wybiera w sekundę osoby, które są empatyczne, są wrażliwe, mają otwarte pole emocjonalne, chcą pomagać, mają tendencję, by ratować. Są świadome, ale jeszcze nie ugruntowane. Są dobre, ale nie mają granic. To nie przypadek. To biologia plus psychologia. Twój układ nerwowy dawniej był dostępny, miękki, reagujący, otwarty, chłonny, podatny na mikroagresję. Dlatego ściągałeś takich ludzi jak magnes. Część czwarta. Matrix. Co to tak naprawdę jest? Matrix w filmie to bajka technologiczna. Roboty wysysają energię elektryczną z ludzi podłączonych do kabli. To oczywiście fikcja, ale przekaz jest prawdziwy. Matrix to stan świadomości, w którym żyjesz w strachu, reagujesz zamiast obserwować. Jesteś na autopilocie, działają za ciebie stare programy. Żyjesz w napięciu, nie w obecności. Twoje emocje sterują tobą. Twoja energia idzie w reakcję, nie w kreację. W filmie to roboty pobierały energię. W życiu prawdziwym to twoja trauma, twoje nawyki, twoje lęki, twoje reakcje, twoje fragmenty osobowości, twoje nieuświadomione schematy wysysają cię nie dlatego, że istnieją, tylko dlatego, że ty im oddajesz. Część piąta. Matrix i wampir. Jedno zjawisko, dwie perspektywy. To jest najważniejsze. Wampir energetyczny i Matrix to ta sama siła. To nie światy zewnętrzne. To mechanizmy twojego układu nerwowego, które stają się aktywne, gdy żyjesz bez świadomości. Kiedy reagujesz, tracisz energię. Kiedy boisz się, tracisz energię. Kiedy bronisz się, tracisz energię. Kiedy tłumaczysz się, tracisz energię. Kiedy ratujesz innych, tracisz energię. I dopiero wtedy czujesz, jakby coś cię wysysało. A teraz najważniejsze. Gdy twoja świadomość rośnie, twoje wnętrze się scala. A gdy twoje wnętrze się scala, Matrix znika i energetyczni wampiry znikają natychmiast.
Nie dlatego, że ich unikasz, ale dlatego, że nie mają do czego się podpiąć. Twoje pole staje się zamknięte. Twoja energia staje się spokojna. Twój układ nerwowy staje się stabilny. Twoja świadomość staje się suwerenna. Twoje ciało czuje, że nie musi się bronić. Twoje emocje nie przejmują sterów. Twoje myśli nie są już chaotyczne, są narzędziem. I nagle odkrywasz prawdę. Matrix nie był na zewnątrz. On był w tobie. Energetyczni wampiry nie znikają z twojego życia, bo przestajesz ich spotykać. Oni znikają, bo przestajesz ich zasilać. Bo kiedy twoje wnętrze jest scalone, twoje granice są naturalne. Twoja obecność jest silniejsza niż ich chaos. Wtedy nie jesteś już baterią, jesteś źródłem. Źródłem energii, świadomości, obecności i spokoju, którego nikt nie może ci zabrać. Bo to nie energia im uciekała, to świadomość. A teraz ją odzyskałeś. I to jest wyjście z Matrixa. Nie ucieczka, nie walka, nie spirytualna wojna, tylko powrót do siebie. Część szósta. Dlaczego kiedy wychodzisz z Matrixa i przestajesz być baterią, to jest moment przełomu. Wychodzisz z Matrixa nie przez walkę, nie przez siłę, nie przez odcinanie ludzi. Wychodzisz kiedy przestajesz reagować, przestajesz się bać. Widzisz emocje, ale jej nie karmisz. Widzisz chaos, ale nie wchodzisz w niego. Twoje życie to program, twoje nawyki to linie kodu. Wibracja, którą teraz niesiesz, już nie należy do starego świata. Świadomość się budzi, a ty jesteś częścią tej zmiany. To był kod nawyku.